Witam kochani, dzisiaj jest czwarty, czwarty maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Świadkowie mają zebranie, ale troszkę później, no nie ma nikogo. Także zostawiam wiadomość, praca do nich, bo Jehowa się zasnął, trzeba budzić Jehowę. Efezjan pięć czternaście, obudź się Jehowo, a zajaśnij ci Chrystus. To jest praca dla nie pionierów, tylko aniołów. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści, trzydzieści jeden i pierwsze zmartwychwstanie, objawienie, dwudziesty rozdział, szósty werset. I na Syjonie w Słowie Bożym jest zbawienie. Na Syjonie. W Ameryce nie ma, na Jasnej Górze też nie ma. W Orliku. Chrystus Król, nie Pan. I On przychodzi dlatego, że kocha świadków Jehowy. Chrystus wszystkich kocha, to posyła mnie, bo iskra prawdy z Polski. Także świadkowie, nawróćcie się do Chrystusa, Króla Izraela, waszym Ojcem Prawdy. On jest. Pierwszy Koryntian, siódmy rozdział, dwadzieścia trzy, On kupił krwią nas doskonałą. I nie stawajcie się niewolnikami jeden drugiego, bo faryzeusze też sami się zastraszyli, mieli poddanych. Jak ktoś wyznał Chrystusa w pierwszym wieku, to go wykluczali z synagogi. Wy robicie tak samo, nie macie żadnego prawa, macie zasady bezprawia. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu. Nie miłujecie prawdy, macie owoce ducha bez prawdy Chrystusowej i to wychodzi udawana pokora, faryzejska obłuda. Łukasza szesnaście piętnaście. Nie ukryjcie się przed moim Ojcem i waszym Emanuelem, którego żeście zdradzili z Jehową amerykańskim, zaparliście się. Czas jest wybudzić teraz się. Drugi Koryntian, szósty rozdział od jeden do osiemnastu. Co ma wspólnego Chrystus z Jehową, z Beliarem? Chrystus jest niepodzielony i my są chrześcijanie, uczniowie Chrystusa. Ja, Pala, ja Pawła, ja Apolosa, ja świadek Jehowy, adwentysta, baptysta. Dzisiaj to samo macie co w pierwszym wieku. W pierwszym wieku było na, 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 w Izraelu pokazać, żeby Izrael cały mógł przyjąć Chrystusa. Prawie cały, a tam niektórzy by go zabili, tak? Ale odwrotnie było. Zamordowało go prawie cały żydostwo, a jedenastu Izraelitów się nawróciło. Dzisiaj jest tak samo, Sodoma, Gomora. To wy jesteście wrogami Chrystusa, bo przekłamujecie go, jego prawdy. On przychodzi jako ojciec zbierać pszenicę, prawdę. Mateusz trzy dwanaście. Mateusz trzynasty rozdział, jedenasty werset. Mateusz trzynaście, trzydzieści, trzydzieści osiem do pięćdziesiąt. Koniec świata to żniwo, żeńcy to aniołowie. Czyli koniec kłamstwa waszego się kiedyś skończy, tak Judaszowi się plany skończyły jego wierzenia, w coś tam wierzył, w te srebrniki. Ale te srebrniki mu nie pomogły. Wyrzucił, nawet nie, nie spożytkował tych pieniędzy. Także nie ma prawdziwej religii. Jest prawdziwa Wiara, czyli posłuszeństwo dla Chrystusa. Mateusz siedemnaście, pięć, jego słuchajcie. Mateusz piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu. Jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa jak uczonych w piśmie i faryzeuszy, nie wejdziemy do królestwa, które przyszło na ziemię. I Chrystus rodzi nas z Jego prawdy. Jakuba jeden osiemnaście, w przekładzie Nowego Świata jeden osiemnaście Jakuba, tak jest napisane, ponieważ tak chciał, więc nas zrodził słowem prawdy, abyśmy byli niejako pierwszym pierwocinami Jego stworzeń, bo Chrystus tworzy nowe miasto Jeruzalem, tworzy nowe niebo, nową ziemię, ale gdzie będzie sprawiedliwość i kto jest w Chrystusie, drugi Koryntian pięć siedemnaście jest nowym stworzeniem, drugi Koryntian pięć siedem chodzimy dzięki wierze, tak Abraham, a nie dzięki widzialnej organizacji, jak tutaj macie widzialne sale Królestwa, widzialnych fałszywych braci Świadków Jehowy, bo Kolosan jeden dwa, tylko świat, bracia w Chrystusie są prawdziwi, no i w Adamie, co umierają w grzechu Adama, ale Kolosan jeden dwa w Chrystusie mają być bracia. I zbory Chrystusowe też mają być. I ja tu udowadniam właśnie na przykładzie Nowego Świata, przykład Świadków Jehowy, że mamy być braćmi w Chrystusie. Bo tam jeden ze mną pisał, znaczy ja z nim, bo jak wąż chce pozyskać, jak wąż niewinny, jak gołąb pozyskać jednego świadka dla Chrystusa, ale jest bardzo ciężko. I on mówi, że ja nie jestem jego bratem, bo powiedziałem do niego braciszkiem, braciszku. No ale on nie jest moim bratem w Chrystusie, bo on jest w Jehowie, on jest fałszywym. Apostoł Paweł był prześladowany od fałszywych braci. I chcieli, mówi, nie odbiorą mu tej, tej, tam, tej władzy, znaczy służebnej władzy, bo on wiedział, że jest apostołem dla pogan i Żydów nawracał, Izraelitów, ale nie chcieli. Ja takiego ducha jak apostoł Paweł mam i próbuję przekazać prawdę już dwadzieścia lat. Urszulka mnie wspiera, Zbyszek w Holandii tu był, Zbyszek oznaczył ich, ale do nich nie dociera, że słowo pisane, bo Biblia nic nie mówi, ale słowo pisane, które listy natchnione zostały dodane. Także poskładajcie to wszystko, bo panowanie wasze się skończy i te bezprawie tego świata, to już właśnie jest teraz żniwo. Nie bójcie się tych, co zabiją ciało, tylko bójcie się tego, co kłamie i duszę na wieki właśnie uśmierca. Szatana, bo w Judasza wszedł szatan i on całował Chrystusa. To był zdradziecki pocałunek. Wy też nawzajem się całujecie, a to jest fałszywe, bo nie macie prawdziwego Chrystusa. Nie chcecie Go przyjąć, bo nie szukacie sprawiedliwości. Dlatego wasza wiara musi być wypróbowana. Macie wiedzę, teorię, praktyki nie macie. Próby wiary nie przeszliście. Jak Chrystus was dotknie, tak jak apostoła Pawła, Szawła, to przyjdźcie do Chrystusa, Mateusz jedenasty rozdział dwadzieścia pięć do trzydziestu, bo On mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i mozolicie się. Jego jarzmo jest lekkie, przyjemne, a nie wykonujcie tych poleceń ludzi, którzy wymyślają te głupoty ze stołu Jehowy. Nie obrażam świadków Jehowy, mówię prawdę. Zaprawdę mój ojciec Chrystus, Emanuel, Jezus, Król, czyli władca, był najbardziej znienawidzony. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, w grzechach swoich pomrzecie. Ewangelia Jana osiem dwadzieścia cztery. Iskra prawdy z Polski, iskra prawdy Chrystusa z Polski. Od nas się zacznie na cały świat, bo jesteśmy wszczepieni jako poganie w Izraela, jedenasty rozdział, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. I północ, nie w środku nocy, lecz o północy. Mateusz dwudziesty piąty rozdział, piąty, szósty werset. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, właśnie była północ. Chrystus rozpoczął swoje tysiąc lat. Także wszystkie posnęły, wszystkie adwentyści, wolni chrześcijanie, baptyści, świadki Jehowy, bo dali się zakłamać, bo diabeł nasiał kłamstwa, czyli konkolu do prawdy, którą Chrystus miał, czystą prawdę. I apostoł Piotrek, Szymonie, Szymonie, szatan prosił, żeby was przesieć jak pszenicę. dwadzieścia dwa trzydzieści, czy coś takiego Łukasza. A Chrystus, że prosił za Piotrem, żeby jego wiara nie ustała, tak? Wiara to zaufanie sto procent dla Chrystusa. Także Chrystus żyje i przychodzi przez uczniów w jego czasie prawdzie miłości. Jako jeden prawdziwy pasterz, Jana dziesięć szesnaście. Także Ezechiela trzydzieści cztery. Dziękujemy fałszywym pasterzom. Mateusz dwadzieścia trzy osiem. Jest jeden pasterz, jeden nauczyciel, jeden ojciec, jeden przywódca, bez pośredników. Galacjan trzy dwadzieścia. Nie ma pośrednika. Wzór Chrystus nam pozostawił do naśladowania. Pierwszy Piotra, drugi rozdział dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. I baranek zwyciężył Jehowę, amerykańską firmę, a Ellen White. Wszystkie systemy religijne, które stworzyli ludzie, jak faryzeusze i saduceusze stworzyli, ale mieli od Boga podane przez aniołów i wszystko było podane. Mieli te Torę, Mojżeszy, te wszystkie proroctwa Izajasza i tak dalej. Mieli i wiedzieli, że przyjdzie Mesjasz i ich wyzwolił, ale nie wyzwolił ich, bo oni tak sobie myśleli. Łukasza siedemnaście, dwadzieścia do trzydzieści sześć. Chrystus nie przychodzi tak, jak sobie umyślił człowiek, tylko tak jak Chrystus, zgodnie z Jego wolą, prawdą, miłością, naśladowaniem. Błogosławię wszystkich świadków Jehowy, osiem milionów świadków Jehowy. Wybaczam świadkom Jehowy za krzywdy, za odrzucania i to, co osądzania fałszywe w umysłach, w sercach. Ja wam wybaczam. Chrystus wam też wybaczył. Kolosan trzy, trzynaście. W przekładzie Nowego Świata wpisaliście sobie Jehowa, no bo Biblia to, to jest papier, że można wszystko wpisać. Także współczujemy wam. Drugi Koryntian czwarty rozdział. Poczytajcie i nawróćcie się, bo diabeł już jest zamknięty na tysiąc lat.
Ten, co kusił Ewę w raju. I bądźcie pionier, nie pionierami, lecz aniołami i całe rodziny swoje przeprowadźcie przez kłamliwy świat, który teraz kłamstwo straci moc i prawda wyjdzie na jaw. Nie lękajcie się, Chrystus czeka na was. Także Jehowa jest kobietą i Ewa, kobieta, uśmierciła swego męża Adama, bo on usłuchał głosu Ewy. Pierwsza Mojżesza, trzeci rozdział. Tak było? I dlatego, że słuchał głosu Ewy, no ściernie osty i tak dalej. A dzisiaj jak macie? Ksiądz ciężko nie pracuje, nie? Wy też jako tam nadzorcy, wiadomo, nie? Diabeł mówi, macie fajne interesy, biznesy, jak faryzeusze w krawacikach, oszukujcie swoich braci. Oszukujecie się, jesteście w masonerii, w nowym porządku świata. Nie jesteście, znaczy jesteście świeci po uszy, dlatego ja wam mówię. Pierwszy Jana, czwarty rozdział, cztery do sześciu. Mówicie tak, świat mówi, bo jesteście w świecie. Ja nie jestem z tego świata. Ewangelia Jana osiemnaście trzydzieści sześć, objawienie siedemnasty rozdział czternaście do dwudziestu pięciu. I Jana piętnaście, szesnaście, nie wyście mnie wybrali, ja was wybrałem do dwadzieścia siedem. Chrystus mnie wybrał, Efezjan jeden cztery i jest teraz wybranie. Wybierajcie się poprzez waszą wiarę. Jak uwierzycie, że Chrystus jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem, zmartwychwstałym życiem, krzewem winnym, chlebem, no wszystkim jest to, co dobre. Także Chrystus was widzi, Emanuel, Ojciec nasz, niech wam błogosławi.